Jesteś zmęczony swoją pracą i masz ochotę na coś bardziej niekonwencjonalnego? Oto krótka prezentacja na temat pracy freelancerskiej. Praca freelancerska to profesjonalna działalność, w której osoba oferuje swoje usługi samodzielnie, bez długoterminowych umów z pracodawcą. Ta kariera oferuje elastyczność i niezależność, pozwalając profesjonalistom na ustalanie własnych godzin pracy i wybór projektów. Ta wolność wiąże się z wyzwaniami, takimi jak ciągłe poszukiwanie klientów i zarządzanie finansami. Jednak freelancerzy cieszą się większą swobodą twórczą i potencjalnie wyższymi zarobkami w porównaniu z tradycyjnym zatrudnieniem. Ta elastyczność pozwala także lepiej pogodzić pracę z innymi zobowiązaniami osobistymi i rodzinnymi. Pomimo wyzwań, praca freelancerska może stanowić satysfakcjonującą ścieżkę kariery dla tych, którzy są gotowi poświęcić niezbędny wysiłek, aby odnieść sukces. Rozpoczęcie kariery freelancerskiej wymaga planowania i przygotowania. Przede wszystkim ważne jest określenie oferowanych usług i zidentyfikowanie docelowej grupy odbiorców. Na przykład, jeśli jesteś grafikiem, możesz oferować usługi projektowania logo, broszur lub grafiki na media społecznościowe. Następnie istotne jest stworzenie profesjonalnego portfolio, które przedstawi kompetencje i doświadczenia związane z branżą. Możesz dołączyć do niego przykłady wcześniejszych prac i opinie klientów. Aktywne poszukiwanie klientów jest kluczowe. Wykorzystuj platformy online, uczestnicz w wydarzeniach networkingowych i korzystaj z istniejących kontaktów. Na przykład możesz zacząć oferować swoje usługi na platformach takich jak Upwork lub Fiverr, uczestniczyć w targach branżowych lub prosić znajomych o polecanie Cię potencjalnym klientom. Po pozyskaniu klientów istotne jest ustalenie klarownych i transparentnych stawek oraz zasad płatności. Na przykład możesz naliczać stałą opłatę za projekt lub ustalić stawkę za godzinę pracy. Na koniec warto zainwestować w ciągłą edukację i budowanie solidnej reputacji w branży. Możesz uczestniczyć w kursach online, aby doskonalić swoje umiejętności lub brać udział w warsztatach i konferencjach branżowych, aby być na bieżąco z najnowszymi trendami i technologiami. Jeśli podoba Ci się ten film, sugerujemy subskrypcję. A jeśli dałbyś również łapkę w górę, byłbyś niezwykle uprzejmy.
Zarządzanie finansami jest kluczowe dla freelancerów. Ważne jest zaplanowanie dokładnego budżetu, śledzenie przychodów i wydatków oraz oszczędzanie na okresy większej niepewności. Narzędzia takie jak arkusze kalkulacyjne i oprogramowanie do księgowości mogą pomóc w prowadzeniu kontroli nad finansami. Ponadto zaleca się ustalenie planu opłacania podatków i rozważenie otwarcia osobnego konta bankowego na cele freelancerskie. Dobre zarządzanie finansami przyczynia się do stabilności i długoterminowego sukcesu kariery freelancerskiej. Jakie wrażenie wywiera na Tobie ten rodzaj kariery? Daj nam znać w komentarzu. Ciągły rozwój zawodowy jest kluczowy dla freelancerów. Inwestowanie w edukację i zdobywanie nowych umiejętności pozwoli Ci zachować konkurencyjność i być na bieżąco na rynku pracy. Uczestnictwo w kursach, webinarach i konferencjach branżowych zapewnia możliwości nauki i nawiązywania kontaktów. Kontakt z innymi specjalistami branży może prowadzić do inspirujących współprac i nowych możliwości rozwoju. Ponadto być na bieżąco z najnowszymi trendami i technologiami w swojej dziedzinie pozwoli Ci oferować wysokiej jakości usługi i pozostać aktualnym. Stały rozwój nie tylko wzmacnia Twoją pozycję na rynku, ale również zapewnia długoterminowy sukces Twojej kariery. Dla freelancerów znalezienie równowagi między pracą a życiem prywatnym jest kluczowe dla dobrobytu i szczęścia. Ważne jest ustalenie jasnych granic między pracą a czasem wolnym, ustalając regularne godziny pracy i poświęcając sobie czas na naładowanie baterii. Praktyka technik radzenia sobie ze stresem, takich jak uważność i medytacja, o których rozmawialiśmy w różnych filmach, może pomóc w zachowaniu spokoju i radzeniu sobie z presją pracy. Ponadto rozwijanie zainteresowań poza pracą i spędzanie czasu z przyjaciółmi i rodziną przyczynia się do utrzymania zdrowej i satysfakcjonującej równowagi. Znalezienie równowagi między pracą a życiem osobistym sprzyja ogólnemu dobrobytowi i poprawia wyniki zawodowe. Dziękujemy za obejrzenie aż do końca. Sugerujemy obejrzenie naszego filmu o radzeniu sobie ze stresem, ponieważ pomoże Ci w Twojej karierze freelancerskiej.